Dzisiaj zasieję ziarno nadzieję. Pora już ruszać na cały świat. Niejedno padnie na żyzną ziemię. Trzeba już wstać i pora je siać!
Kochane dzieci, mamy dla Was niespodziankę. Serdecznie zapraszamy Was na cykl filmików Ewangelia dla dzieci.
Pragniemy, byście mogli zapoznać się z Ewangelią jeszcze przed niedzielną Eucharystią, a Słowo Boże by pracowało was przez cały tydzień.
Filmiki będą publikowane raz w tygodniu w sobotę i dotyczyć będą niedzielnej Ewangelii. A w kościele po mszy świętej dziecięcej znajdziecie dodatkowe materiały.
Serdecznie zapraszamy!
Posłuchajcie innej przypowieści. Był pewien gospodarz, który założył winnicę, otoczył ją murem, wykopał w niej tłocznie, zbudował wieżę, w końcu oddał ją w dzierżawę rolnikom i wyjechał. Gdy nadszedł czas zbiorów, posłał swoje sługi do rolników, by odebrali plon jemu należny. Ale rolnicy chwycili jego sługi i jednego obili, drugiego zabili, trzeciego zaś ukamienowali. Wtedy posłał inne sługi, więcej niż za pierwszym razem, lecz i z nimi tak samo postąpili. W końcu posłał do nich swego syna, tak sobie myśląc: uszanują mojego syna. Lecz rolnicy, zobaczywszy syna, mówili do siebie: to jest dziedzic. Chodźcie, zabijmy go, a posiądziemy jego dziedzictwo. Chwyciwszy go, wyrzucili z winnicy i zabili. Kiedy więc przybędzie właściciel winnicy, co uczyni z owymi rolnikami?
Nędzników marnie wytraci, a winnicę odda w dzierżawę innym rolnikom, takim, którzy mu będą oddawali plon we właściwej porze.
Czy nigdy nie czytaliście w piśmie: ten właśnie kamień, który odrzucili budujący, stał się głowicą węgła. Pan to sprawił i jest cudem w naszych oczach, dlatego powiadam wam, Królestwo Boże będzie wam zabrane, a dane narodowi, który wyda jego owoce.
Dobrze jest skomentować to słowo, które przed chwilą tak pięknie mogliśmy zobaczyć. Jeżeli ktoś kogoś kocha, to potrafi za niego umrzeć. Ja wiem, że to jest trudne, ale myślę, że rodzice wasi, albo wy, drodzy rodzice, jesteście w stanie oddać życie za swoje dzieci. Myślę, że tak jest. I w Ewangelii dzisiaj widzieliśmy taką scenę, gdzie syn, czyli Pan Jezus, mam krzyż, umarł na krzyżu. Dlaczego? Bo bardzo mocno kocha. Bo kocha ciebie, kocha mnie. I dzisiaj ta Ewangelia chce nam powiedzieć coś bardzo ważnego. Że możemy do Jezusa przychodzić na przykład wtedy, kiedy mamy jakieś pragnienia, albo problemy, albo chcemy rozwijać swoje talenty, to możemy przychodzić do Jezusa, który umarł za ciebie i za mnie, po to, żeby tobie móc zawsze pomagać, żeby być zawsze przy tobie. Kiedy potrzebujesz pomocy Jezusa i się zastanawiasz, czy ten Jezus mi pomoże, czy mnie kocha, zobacz na krzyż. Pewno masz też krzyż w swoim domu. To jest dowód na to, że On na pewno przyjdzie z pomocą. Widzieliśmy, Jezus umarł za ciebie i za mnie, bo bardzo cię kocha. Amen. <laughs>
Kochani, wracamy do naszych iskierkowych spotkań. Pierwsza próba odbędzie się dziesiątego października o godzinie dziesiątej. Natomiast śpiewać na niedzielnej mszy świętej będziemy osiemnastego października.
Na końcu filmu o Ewangelii usłyszycie nową piosenkę, którą Iskierki Ducha Świętego będą śpiewały w trakcie mszy świętej. W ten sposób wspólnie włączymy się do uwielbiania Pana Boga poprzez śpiew.
Serdecznie Was zachęcamy do oglądania tych filmów. Dzięki temu zaprzyjaźnicie się z Biblią, a Słowo Boże wyda swój plon. Zasiejmy razem to ziarno.
Misja Rodzina.
Misja Rodzina.
Ojcze, Ty kochasz mnie, nie dlatego, że jestem dobry, ale dlatego, że jestem dzieckiem, Twoim dzieckiem. Ojcze, Ty kochasz mnie, nie Dlatego, że jestem dobry, ale dlatego, że jestem dzieckiem, Twoim dzieckiem. Ojcze, Ty kochasz mnie, nie dlatego, że jestem dobry, ale dlatego, że jestem dzieckiem, Twoim dzieckiem. Ojcze, Ty kochasz mnie, nie dlatego, że jesteś dobry, ale dlatego, że jestem dzieckiem, Twoim dzieckiem.